Witam serdecznie. Dziś mamy szósty dzień kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Dzień dobry. Stoją świadkowie Jehowy. Mieli pamiątkę śmierci, czcili, bo umarli grzebią umarłych, a ty idź i głoś Królestwo Boże. Królestwo Boże to nie jedzenie i picie, sprawiedliwość, miłość, radość w duchu prawdy Chrystusa. Świadkowie Jehowy są religią, no i bardzo bym chciała ich obudzić, chociaż jednego, żeby się obudził i przyszedł do Chrystusa na Syjon i służył Chrystusowi, Królowi Ojcu naszemu z nieba. Bo Jehowa mieszka w Ameryce, Jehowa. Czy Biblia może zmienić twoje życie? Nie, nie może. Wszystkie Biblie są przekłamane. Świadkowie Jehowy na przykład mają w Biblii zmienione Kolosan trzy trzynaście, można sprawdzić. U świadków jest pisane Jehowa, jak Jehowa wybaczy wam,
Najwięcej są
a, a w Biblii Warszawskiej jest jak Chrystus wybaczy nam, to i my mamy wybaczyć.
I ktoś mógłby powiedzieć,
My mamy sobie właśnie nawzajem wybaczać. A Jehowa mieszka w Ameryce i to przyszło, skąd ta religia przyszła? Z Ameryki. A Chrystus jest w niebie, patrzy, co ludzie robią. Przyszedł, dał nam słowo, przykład, wzór. I teraz przychodzi powtórnie poprzez swych aniołów, ludzi, którzy właśnie ostrzegają, głoszą Królestwo.
bo, bo, bo to samo, nie?
Świadkowie głoszą, ale oni tylko właśnie głoszą, naśladują, że Jezus głosił i oni głoszą.
Może w jednym pokoju
Tylko tyle. Ale co głoszą?
w jednym pokoju.
Jehowę?
I tak się
A Chrystus? Chrystusa apostołowie głosili. Apostoł Paweł na, nawrócił się do Chrystusa. Szaweł.
Szawle, Szawle, czemu mnie prześladujesz?
Sterowanie religii
Kim ty jesteś? Jam jest Jezus, Chrystus, Immanuel, którego ty prześladujesz.
jest energii.
Jak prześladował uczniów, apostołów?
Bardzo rozdaje
To prześladował, właśnie uczniów prześladował Chrystusowych.
odnośnie do tego, że
Teraz świadkowie, jak prześladują nas, odrzucają, nie słuchają.
bardzo
I jak ich Chrystus, nasz Ojciec, nie pociągnie, to się nie obudzą. No bo są martwi w organizacji, służą religii, zaślepieni. A religia zniewala. Każda religia zniewala. Tu jest jedna religia, tu jest druga religia rzymskokatolicka. No i tu w tych budynkach nie mieszka Bóg prawdziwy, Chrystus Król Immanuel, bo Bóg chce zamieszkać w naszych sercach i umysłach.
No, Apolonia
Co z tego, że świadkowie mają takie piękne sale,
no, nie
że się tak ładnie ubierają, ładnie mówią. Co z tego, jak zdradzili Chrystusa? Zdradzają Go, bo służą Jehowie z Ameryki.
a ja jakoś nie, nie
Zostali zwiedzeni. Mogą się nawrócić. Ten łotr.
nie rozumiem,
No, ja bym, ja chcę być takim łotrem na
W Niemczech mieliśmy kiedyś być, nigdy
po prawicy, który właśnie uwierzył,
tak, nie.
uwierzył i będzie w raju na ziemi. Królu Jezu, wspomnij na mnie, jak będzie w swoim królestwie.
Język lubię. Ja się nawet uczyłam, ale,
I wspomniał.
ale lubię. Natomiast wiesz, to zawsze
I będzie w raju na ziemi. Taki łotr, co kradł, może kogoś zabił, ale uwierzył poprzez wiarę. A wiara to jest co innego niż religia, religijność. Religii są faryzeusze, teraz właśnie religie jak kiedyś.
No powiem tak, dzisiaj
Jezus do nich przyszedł, oni czekali na przyjście, a nie poznali.
nawet jak było
Teraz też my przychodzimy, chcemy właśnie rozmawiać o Słowie Bożym. Przychodzimy z takim małym mieczem.
Ale oni nie chcą. Dlaczego? Bo im Jehowa zakazał. Jehowa to jest ich Bóg fałszywy. Siedzi w Ameryce. Ośmiu wspaniałych, czy siedmiu. No i tam w Hamburgu, w Niemczech, <clears throat> wykluczony świadek Jehowy właśnie weszedł na salę królestwa ich i zastrzelił siedem osób. Do tego świadkowie doprowadzają. Taką miłość mają, rozkochują tych ludzi, a później ich zostawiają.
Doczekałam się już lepiej, bo
No i później jest zemsta. Ja im tego nie życzę. Ja bym chciała właśnie, żeby Daniel Kis się nawrócił. Niech będzie królem, jego żona królową. Czogałowa też niech będzie królową, jej mąż królem. Będziemy królować na ziemi. Będzie jedna owczarnia i jeden pasterz. Gdzie będzie? Czyż do nieba? Świadkowie nie chcą iść do nieba. Tylko tam jakaś grupka. Tu na ziemi ma być raj. Mamy sobie wybaczać, pomagać, szanować, miłować.
no to już mogą się
No, Jehowa wszystko widzi, co do minuty.
normalnie.
Według zegarka. Chrystus też tak chodził i patrzył na zegarek. Zmiana przyszła. Dwie minuty mają. Chrystus jak chodził, głosił, też patrzył na zegarek. Ale nie pojedliście na tej pamiątce, nie popili. <laughs> A króle, a to trzeba pojeść i popić. Wesele baranka, trzeba się cieszyć. Idziemy pić wino. A u świadków nie dają, nie. Nie kochają bliźniego swego. A potem wszyscy mają nas poznać. Po czym? Po tej miłości prawdziwej. Chrystus dał nam jedno przykazanie. Daje nam nowe przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem.
Potem za nimi mówię,
Pierwszy Jana pięć, dwadzieścia. Kto nie miłuje brata, siostry, którą widzi, nie może miłować Boga, którego nie widzi.
Świadkowie mają miłość do siebie, ale to też jest taka miłość wyuczona, bo mają miłość, ale jakby na przykład siostra zaczęła zadawać pytanie, już inaczej myśleć, Jehowę podważać, no to już by ją nie lubili. I już ta miłość by nie była miłością, byłaby nienawiścią, odrzuceniem za to, że chce poznawać, chce być uczennicą Chrystusa. Nie może być uczennicą Chrystusa. Dziękujemy za współpracę. Chrystus się cieszy, że głosimy Jego Słowo. Słowo jest mieczem, jest prawdą. Poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Prawda jedynego, prawdziwego Boga, którym jest Chrystus Król Immanuel, Bóg z nami. A Jego Ojciec się cieszy, że my słuchamy Syna. Oto mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. No, tu idzie Syn Boży. Witam brata. No, zmiana była, był PiS, widziałeś, nie? No, cieszą się.
Nowy platek.
Plakat.
Plakat czy komiks.
No, cieszą się, że było fajnie na pamiątce.
Ale może właśnie zmienić Biblia, przykład Nowego Świata, wasze życie. Jakbyście głosili zmartwychwstanie Chrystusa, to macie pomocy naukowe. Bo raz Chrystus zakosztował śmierci za każdego.
No.
I teraz przychodzi zebrać pszenicę tą, co nasiał Jego prawdę. To jest Jego prawda. A że religia, każda mówi, że ma prawdę, no to ma prawdę jak faryzeusze, swoją prawdę. Badają pisma, nie mogą poznać czasów, porów, czasy, pory nawiedzenia Chrystusa, przyjścia. W czasie prawdzie miłości przez uczniów, jako owce, co zgnęły z domu Izraela na plusie, jako dobre łotry na plusie. Mateusz dwudziesty piąty rozdział od jeden do czterdziestu sześciu spełnia się na oczach naszych.
Także dzisiaj jest mały czwartek, a wielki Chrystus Król Zbawiciel Świata. U katolików jest mały czwartek, a wielki Chrystus Zbawiciel Świata.
Największy.
Największy ze wszystkich ludzi, wielki Ojciec Święty w niebie, Chrystus, Emanuel, Bóg z nami w Jego prawdzie. Można się dołączyć do Chrystusa, który żyje. I Efezjan czwarty rozdział dwadzieścia do dwadzieścia cztery, Jana czwarty rozdział od czternaście do dwadzieścia cztery, Jana sześć, sześćdziesiąt trzy, Jana osiem, trzydzieści dwa, że prawda Jego wyzwala, cały czas wyzwala z grzechu, śmierci, kłamstwa, bo diabeł zakłamał Ewę w raju, Ewa uśmierciła swego męża Adama, a dzisiaj każdy mężczyzna ma iść nie za Jehową kobietą, nie za religią kobietą, ale za Chrystusem. Pierwszy Koryntian jedenasty rozdział od jeden do trzy. W duchu prawdy na każdym miejscu, naśladując baranka.
Błogosławimy.
Błogosławimy.